Ponad tysiąc lat temu na poznańskim Ostrowie Tumskim być może zapisywano pierwsze na ziemiach polskich znaki alfabetu łacińskiego. Chrześcijańscy misjonarze przynieśli tu nie tylko religię, wraz z nimi pojawiły się też refleksy kultury intelektualnej Zachodu. Kilkaset lat później na Wyspie Katedralnej zainaugurowała swą działalność Akademia Lubrańskiego. Tak zaczyna się opowieść o poznańskim szlaku nauki, którym powiedzie kolejna wycieczka organizowana przez Centrum Turystyki Kulturowej TRAKT. Przypomnijmy, że takie wycieczki odbywają się co sobotę. Każda wiedzie inną trasą i poświęcona jest innemu ciekawemu tematowi związanemu z historią naszego miasta.
Tym razem nowość, tegoroczna propozycja, czyli Poznański Szlak Nauki. Poznański Szlak Nauki to nowy folder o trakcie królewsko-cesarskim, który przygotowaliśmy. Z folderem można zwiedzać indywidualnie, a w najbliższą sobotę szóstego lipca zwiedzić będzie można grupowo z przewodnikiem, który poprowadzi po miejscach opisanych w tym właśnie folderze. To jest oczywiście związane z przypadającą w tym roku setną rocznicą powołania Uniwersytetu Poznańskiego, z którego wywodzą się najważniejsze poznańskie uczelnie. I o tym też mówimy. Natomiast cofamy się dalej w przeszłość, mówimy o tradycjach akademickich, naukowych, szkolnych Poznania, yy, od mniej więcej szesnastego wieku, od Akademii Lubrańskiego i od Ostrowa Tumskiego, poprzez cały praktycznie przebieg traktu królewsko-cesarskiego i rozmaitych badaczy, naukowców, odkrywców, instytucje ich zrzeszające, obiekty w mieście, które są powiązane z tą naukową przeszłością Poznania, doprowadzimy aż do powstania uniwersytetu. Na tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku właściwie ta narracja historyczna się zakończy, no ale oczywiście będziemy też nawiązywać do późniejszych osiągnięć poznańskich badaczy, odkrywców, naukowców. Uniwersytet Poznański te sto lat temu rozpoczął tą, od tego rozpoczęło się budowanie tej tradycji silnego ośrodka akademickiego w Poznaniu, do tego też cały czas będziemy nawiązywać.
Początek jak zwykle o siedemnastej, a zbiórka?
Początek o siedemnastej, zbiórka tym razem przed budynkiem Muzeum Archidiecezjalnego, czyli przed dawnym gmachem Akademii Lubrańskiego, tutaj na Ostrowie Tumskim.
Tematy i terminy kolejnych spacerów znajdą Państwo na stronie internetowej Centrum Turystyki Kulturowej TRAKT. Polecamy.